Witam Cię, byczku, na kanale IWI Tarot. Iwona się kłania, cześć. To czytanie dla Ciebie na czas tygodnia od 26 maja do 1 czerwca 2025 roku. Pamiętaj, że czytania są ogólne, ok? I niekoniecznie dla Ciebie. Tym razem zaczniemy od wyroczni jednorożca. Nie mam pojęcia, jak to mi wyjdzie, ale musimy to sprawdzić. Dobra, patrzymy. Dobrobyt. Proszę. Zbliża się zastrzyk gotówki. Twoje przychody rosną. Zarządzaj swoimi pieniędzmi z miłością. Dobra, sprawdzimy tą kartę. Chwileczkę. To jest dla mnie nowość, nowa wyrocznia. Poznaję ją razem z Wami. I zaraz sprawdzimy, co tutaj ma do powiedzenia. Ten jednorożec przynosi Ci dobre wieści ze świata finansów. Już niedługo fortuna uśmiechnie się do Ciebie. Jeżeli napływ gotówki został ostatnio zablokowany, karta ta oznacza, że w Twoim życiu znów zapanuje dobrobyt. Jeśli pracowałeś nad powiększeniem swoich przychodów, ta karta to znak, że w kwestiach finansowych możesz liczyć na przełom. Dobra, dalej patrzymy, co chcą powiedzieć karty wyroczni, mądrości wyroczni. Cóż dla baranka na ten tydzień? Czy coś jeszcze? Dobra, wszystko. Okej. Chaos i konflikt odwrócił się. W pozycji odwróconej się pokazał. Tutaj mamy kartę wymienianie się prezentami i współtworzenie. Być może współpraca przyniesie dobre efekty pracy. Może przez to te pieniądze. Sprawdźmy kartę Chaos i Konflikt. Karta 33 pokazała się w odwrocie. Sprawdzamy, o co chodzi. Przesłanie wyroczni.
To korzystny moment na przywrócenie porządku i rozpoznanie okazji do negocjacji. Nawet w pozornym chaosie istnieje coś w rodzaju boskiego porządku, kompletnego przesortowania żywiołów. Ma ogromną moc. Jeśli Twoją intencją jest znalezienie najlepszego rozwiązania dla osiągnięcia najwyższego dobra, to mam dobrą wiadomość. Teraz jest na to idealna pora. Sprawy są już w ruchu, więc nie bój się rzucić się w to. Więc nie bój się rzucić w to. Błąd w druku. <laughs> Dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć o tym, jak ta sytuacja wpłynie na ciebie w dłuższej perspektywie. Bądź obecny w centrum chaosu. Ta chwila jest cenna. Nie zmarnuj jej. No tak, no zawsze jest coś po coś. Z tego chaosu coś się wykluje. <laughs> Wymienianie się prezentami. Tutaj chodzi głównie o równowagę między dawaniem i braniem. Być w porządku do kogoś, ktoś jest w porządku do ciebie, współpracujecie i osiągacie ten dobrobyt, sukces. Jesteś w takiej sytuacji, czy dopiero będziesz w tym tygodniu? Sprawdzimy, co chcą powiedzieć karty Tarota na to, co tutaj się pokazało. Mamy Cię tutaj w karcie Królowej Pentakli, byczku. No proszę, proszę. Jak to karty gadają od razu. Byczku mój drogi. Coś jest w ukryciu, chociaż ja sobie sprawdzę, bo to, wiesz, księżyc również mówi o podpisywanej umowie. Jeżeli miałabym tak do tego podchodzić, co tutaj się pokazuje, to albo umowa, która Powoduje, że pozwala ci jakby odejść od sytuacji, które cię raniły. Możliwe, że byłeś czy byłaś zdradzana. To też taka historia się pokazuje. Ale to już jest koniec. Tu przezwyciężasz tą sytuację, odpuszczasz to, co cię raniło. Być może ta umowa również może spowodować, że odchodzisz od pracy, gdzie byłeś wykorzystywany, oszukiwany, byczku, więc ty już będziesz wiedział, o czym jest mowa. Rośniesz w siłę. Masz siłę i moc, by przezwyciężyć te przykre historie, które już przechodzą do historii tak naprawdę. Idziesz naprzód i co? I mamy tych kochanków. Pomalutku odchodzisz od sytuacji, które raniły. Właśnie. I cóż, i będziesz przed wyborem. Czy iść w to nowe, czy jeszcze zaczekać? A może jest jeszcze jedna opcja? Tu jest kompletny chaos pokazany. Wiele spraw dzieje się naraz, ale coś się tutaj wykluwa fajnego. Możliwe, że poznasz miłość, może chodzi o miłość. Sprawdźmy to sobie. Wiecie, że to jest ogólne czytanie, więc to gdybanie to jest naprawdę dla tyle osób. <laughs> Nie każdemu można trafić, sami wiecie. Sprawdzimy, cóż w miłości, w pracy będzie się działo u Ciebie, byczku, w tym tygodniu. Jeżeli masz pytanie odnośnie miłości i pracy, to zapraszam i sobie ułóż takie pytania i te odpowiedzi przyjdą od aniołków, od kart, z kart anielskich. Więc jeżeli jesteś pierwszy raz, to właśnie dlatego dla Ciebie przekazuję taką właśnie informację. I zobaczymy, patrzymy, cóż w miłości będzie się działo i rada na tą sytuację. Praca i rada na tą sytuację. Patrzymy. W miłości dziesiątka pentakli. Piękna karta, słuchajcie. Tutaj pokazana jest wioska. Wioska, bardzo podoba mi się, te karty są bardzo, bardzo pozytywne, mówiące o miłości, o szczęściu rodzinnym. Ta karta mówi, zobaczcie, tu jest dostatek, właściwie nikomu nic nie brakuje. Możliwe, że jesteś w takiej energii dostatku. Jesteś w związku, gdzie no, można powiedzieć, że no, żyć nie umierać. <laughs> No dobra, a może masz kogoś takiego na oku, kto spełnia jakieś twoje wyobrażenie o miłości? Zobaczmy, dziesiątka pentakli. Tyle osób tu się pojawia. Dopowiadamy od razu. Aha. Mamy tutaj kapłankę, króla buław. To jest ktoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. No właśnie, i teraz nie wiem, czy ty jesteś tym mężczyzną, czy ty jesteś tą kobietą. Mężczyzną możesz być żonatym, który zakochuje się w kobiecie, o której w ogóle nie mówisz rodzinie. Wiadomo, że nie powiesz. A może jesteś tą kobietą, która się zakochuje w żonatym facecie. Ha. Może tak być. O co chodzi tutaj? Rycerz mieczy. To jest ktoś, kto pojawia się i znika w rodzinie. Może to być syn, może to być jeszcze członek rodziny, który możliwe, że odkrywa tajemnicę mężczyzny. Słuchajcie, ja nie wiem, czy to jest do kogoś, ja tylko czytałam karty i teraz do niego będzie należała decyzja, czy powiedzieć innym, co odkrył, czy też nie. To, co zrobi, będzie miało to wpływ na życie nie tylko twoje, ale jego całego otoczenia. A może to ty jesteś osobą, która odkrywa tajemnicę swojego ojca? Jaka jest rada? Dziesiątka kielichów. Ojejku. Dziesiątka kielichów. Słuchaj, ja powiedziałabym tak, jeżeli jesteś osobą, która myśli o żonatym facecie, to daj sobie spokój, bo on tej rodziny nie zostawi.
Jeżeli jesteś osobą, która jest w związku, to jeżeli masz oszukiwać swoją partnerkę czy partnera, to lepiej odejdź, ponieważ no, lepiej żyć jakby w prawdzie niż oszukiwać. Ale zanim to zrobisz, przyjrzyj się jeszcze w tej sytuacji, o której teraz myślisz. No zobaczcie, mamy dwie kobiety tutaj. Jedna może być żoną, druga może być kochanką. Tak to tutaj czuję. Dobra, patrzymy, co aniołki mają do powiedzenia bykom. Bierzcie to, co z wami rezonuje, dobra? Może do nikogo. Posłuchaj swojej intuicji. Zaczekaj. No dobra. Teraz zobaczmy, cóż tutaj w pracy u byka. Magik. Magia się dzieje. Masz wszelkie asy w rękawie, żeby je wykorzystać. Masz różne pomysły. Wiesz, czego pragniesz, jak to uzyskać. Naginasz rzeczywistość pod siebie, <laughs> by osiągnąć swój cel. No, działanie jest, bo tutaj pomysły są. Byku, jesteś pokazany, czy pokazana w cesarzowej. Jesteś osobą, która może masz własną firmę lub chcesz ją otworzyć. A może pracujesz w domu przez internet, tworzysz coś, masz jakiś projekt i to jest nowy projekt i zaczynasz działać w tym właśnie kierunku. I cóż, królowa buław jako rada. Warto realizować swoje marzenia. Bądź pewna, czy bądź pewny, że ten projekt wypali, ale jeszcze zaczekaj. Zaczekaj, przeanalizuj, dopnij wszystko na ostatni guzik i wtedy możesz działać. I te marzenia się spełnią. Możliwe, że chodzi o Twoją pasję, że lubisz coś robić i tutaj idziesz właśnie w tym kierunku. To jest sytuacja karmiczna dla Ciebie. To jest Twój cel w życiu. Idziesz za swoją gwiazdą.
Ta praca to jest Twój żywioł i dzięki niej będziesz się rozwijać, ale jeszcze w tym tygodniu poczekaj. Z jakiegoś powodu, może odkryjesz z jakiego. Sprawdzimy, co chcą aniołki powiedzieć bykom. Pomocni ludzie. Pokojowe rozwiązanie. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Dziękuję ślicznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!